No i siemanko, siemanko, z tej strony Jakub, a tutaj szesnasty odcinek Tatarigoroshi, czyli Gdy zapłaczą cykady trzy. I w poprzednim odcinku, oprócz tego, że nie zauważyłem, że nie dokleiłem mojej paplaniny zwanej wstępem, to mieliśmy próbę wymyślenia przez Keiichiego sposobu, żeby rozwiązać przykrą sytuację, w której znalazła się Satoko. No i tak podsumowując, żeby wam nie za dużo spoilerując, myślał, myślał, lecz gdy coraz dłużej Keiichi myślał, to, to coraz więcej problemów i niedogodności znajdował. I odkrył, jak to dobrze mieć obiadki i śniadania mamusi przy sobie. No i teraz nastąpił nowy dzień, Keiichi jest w, w cholerę niewyspany. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Nowy dzień, nowe zajęcia, nowe problemy. Sufit wyglądał na rozmazany. Było gorąco, tak samo jak u nas, po raz kolejny. Ja pierdolę. Byłem pokryty cienką warstwą wilgotnego potu. Głosy cykad przenikające do mojego pokoju dudniły mi w głowie.
あれ、
Co?
今日、日曜日じゃないよな。
Dzisiaj nie jest niedziela? Przypomniałem sobie, że dzisiaj był dzień powszedni i, szyb- i szybko odzyskałem przytomność. Wyskoczyłem z łóżka. Na zegarze było trochę przed dziesiątą. Byłem całkowicie spóźniony. Kiedy zejdę na dół, mama pewnie będzie na mnie wściekła. Jednak nic nie mogłem na to poradzić. Po przejrzeniu planu zajęć w szkole odpowiednio uporządkowałem rzeczy w torbie. Ubrałem się i szedłem po schodach. Ale to co? Mama go nie obudziła? Nigdzie nie było widać rodziców. Może gdzieś razem wyszli? Więc tak to było. Prawdopodobnie mama obudziła mnie dziś rano, ale potem ponownie zasnąłem i nawet tego nie pamiętam. Rodzice wyszli, myśląc, że poszedłem do szkoły. Prawdopodobnie właśnie coś takiego się wydarzyło. Podszedłem do frontowych drzwi i tak jak się spodziewałem, były zamknięte. Wygląda na to, że miałem rację. To był kolejny dowód na to, że moje spekulacje są poprawne. Kiedy zdałem sobie sprawę, że rodziców tu nie ma, nagle poczułem, że muszę się śpieszyć, aby dostać się do szkoły. A po co i tak się kurde spóźniłeś? W jadalni została jedna porcja śniadania. Tak szczerze, ja już bym miał to w dupie. E? Ale chyba taka mi się sytuacja nigdy nie zdarzyła. Że Raz mi się zdarzyło, że tak się było z robotą, że zasnąłem i wiecie, się obudziłem i zasnąłem i się spóźniłem. I to pamiętam, że jeszcze chyba było wtedy, kiedy mój kolega zawsze mówił do brygadzisty, że e, tam, Jakub się nigdy nie spóźnia. I chyba w następnym tygodniu dzwonią do mnie i się pytają: Jakub, a gdzie ty jesteś? A ja takie, o kurwa, zasnąłem, zaspałem. <laughs> Autentyk. Prawdopodobnie moja. Mleko od jakiegoś czasu stało ciepłe. Kiedy zdałem sobie sprawę, jak trudno było przemycić jedzenie dla Satoko, wczoraj płakałem. Cóż, myśląc o tym, jedzenie nie było jedynym problemem. I tak nie byłem w stanie samodzielnie zająć się Satoko. To taka ciężka sprawa, żeby uratować jedną osobę. Widziałem to w telewizji i w mangach przez cały czas. Te pocieszające słowa o tym, jak na pewno uratuję swoich przyjaciół i tak dalej. Czy to dlatego mówiłem ciągle o tym, przysięgając, że ją ocalę, ponieważ chciałem się dobrze z tym czuć? Nie, to absolutnie nieprawda. Ponieważ faktem było to, że nie mogłem jej uratować. Nie chciałem myśleć jak dorosły, że nie mogę nic zrobić, tylko się przyglądać. Satoko poszła dzisiaj do szkoły? Natychmiast zdałem sobie sprawę, że to bezsensowne pytanie. Czy to, czy to zrobiła, czy nie, nie byłoby zmiany w środowisku, w którym została umieszczona. Gdybym ja i nikt inny nie mógł jej uratować, wtedy moglibyśmy tylko mieć nadzieję na cud.
俺たちは無力。
Jesteśmy tacy bezsilni? Mając ogólny cel, jakim jest dotarcie do szkoły, leniwie włożyłem buty i wyszedłem przed frontowe drzwi. Wiecie co? Ja bym sobie chyba przejrzał dzisiaj yy, mangę i zobaczył, jak to wygląda w mandze. No tak szczerze, chyba to jest dobry moment, żeby sobie ją nareszcie przeczytać. Hehe! Zaspałem tylko dwie lub trzy godziny, ale światło słoneczne i powietrze były zupełnie inne niż o poranku. Cóż, oczywiście, że tak. Była już dziesiąta i ciężko nazwać to porankiem. Nie miałem ochoty iść tą samą starą drogą do szkoły. Ostatecznie musiałem, ale było tak, jakby nie chciałem wybierać tej najkrótszej. Może chciałem zyskać trochę czasu na samodzielny spacer i przemyślenia w bardziej pozytywnym świetle. Musiałem iść do szkoły. Częściowo, aby upewnić się, że Satoko jest bezpieczna. Tylko że nie miałem jeszcze żadnych planów. Nic od ostatniej nocy. Tak więc ścieżka, którą wybrałem z mojego domu, prowadziła w zupełnie przeciwnym kierunku. Gdybym poszedł tą drogą, minąłbym dom Reny i Tamę. To byłaby niezła, okrężna droga. Obliczyłem, jak długo zajmie mi pójście w tym kierunku, po czym zadowolony z wynikiem zacząłem iść.
Rena kilka razy przyprowadzała mnie w miejsce tamy. Jednak jej część zamieniła się w nielegalne, ogromne wysypisko, a Rena naprawdę lubiła przeszukiwać te śmieci. Bez tego wyglądałyby jak zu-, bez tego wyglądałaby jakby zupe-, jak zupełnie normalna dziewczyna. Przychodzi mi do głowy kilka innych cech, bez których mogłaby się obejść, ale nieważne. <laughs> Ciekawe jakich. Widok sz-, szybko się rozszerzył i uderzył mnie silny wiatr. Nie było żadnego schronienia po tej stronie wielkiej tamy. Pomyślałem, że może to dobrze, że tu przyszedłem. Przynajmniej zdrowsze było myślenie o rzeczach tak, w takim miejscu niż w moim ciasnym pokoju. Wziąłem głęboki oddech, napełniłem płuca bogatym, zimnym powietrzem, unikalnym dla Hinamizawy. Dźwięk dzwonka. Odwróciłem się odruchowo, to był dzwonek rowerowy. Biorąc pod uwagę to, gdzie stałem, nie sądzę, żebym musiał usuwać się z drogi. Zadzwonił, bo czegoś ode mnie chciał? No i mamy Tomitake, chłopaka, który, można powiedzieć, jest prawdziwym zwiastunem y, działań Oyashiro-samy, a nie jakiś tam detektyw. Ale o tym raczej nasz Keiichi nie wie. Tego może się tylko... Yy, takie zdanie może mieć tylko gracz, który ogrywał Higurashi. Hej, przepraszam. Jesteś z Hinamizawy? Tak, o co chodzi? Ej, nie ma tych, nie? No nie, no wszystko jest. Nie ma dialogów. Widziałem kilka razy tę osobę. Dobrze, przypomniałem sobie. Wydaje mi się, że nazywał się Tomitake, niezależny fotograf, który mieszkał w Tokio. Co sezon gorliwie odwiedzał Hinamizawę, żeby robić zdjęcia. Wydaje mi się, że Mion i reszta wspomniały o nim.
古出神社ってここか ら どう行けばいいか教えて もらえないかい？
Czy możesz mi powiedzieć, jak stąd dostać się do świątyni Furude?
マップを宿に置いてきちゃったみ たいでね、困ってたんだよ。
Chyba zostawiłem mapę w hotelu.
こ こ から神社ですか？
Nie wiem, gdzie iść.
うーん。
Świątynia? Hmm, w myślach wiedziałem, gdzie wszystko jest, ale wyjaśnienie tego, jak się tam dostać, było trudne. Byłem trochę zirytowany tym, że przeszkadzało mi, przeszkadzało mi to, ale kiedy zdałem sobie sprawę, że mój objazd naprawdę coś znaczył, to uczucie szybko zniknęło.
教えてもいいですけど、ちょ っと口で説 明するのは一緒でよければ連れ て行 って あげますけど。
Mogę ci powiedzieć, ale to trochę trudne do wyjaśnienia. Jeśli nie ma nic przeciwko, zaprowadzę cię tam.
え？それはかた、 助かるよ。
Naprawdę? Byłbym twoim dłużnikiem. Wielkie dzięki.
あ、でも、君も用事は。
Ale czy jesteś pewien? Nie masz nic do zrobienia? Chyba Tomitake w końcu zdał sobie sprawę, jak dziwne było to, że uczeń był tutaj o tej porze dnia. Powiedziałem mu, żeby się nie martwił, po czym odwróciłem się i ruszyłem w stronę świątyni Furude. Tomitake pośpiesznie zawrócił rower i ruszył za mną.
Hahaha, przepraszam, przepraszam.
ごめんごめん。気にしないでくれよ。
Nie martw się, wszyscy faceci mają takie chwile, kiedy muszą oderwać się od stada i przez chwilę zostać samotnymi wilkami.
男に は組 織を離 れて一匹狼 になりたい 時もあるん だからね。
To jest właśnie to, co nazywasz wyjętym spod prawa wolnym fotografem. Łatwo mi to zrozumieć. Jestem Tomitake, fotograf niezależny. Specjalizuję się w dzikim ptactwie i krajobrazach. Jestem jed- nadal jednak nieznany. Wydawało mi się, że to wydawało mi się absurdalne, że przedstawił mi się, kiedy właśnie pokazywałem mu drogę do świątyni, ale przedstawił się, więc też musiałem to zrobić. Nazywam się Keiichi Maebara. Miło mi cię poznać, tak myślę. Na Maebara? Miło mi cię poznać. Wydawał się całkiem głupim człowiekiem, ale to było dobre, biorąc pod uwagę, że całą noc zamartwiałem się Satoko. Ale żeś kurde mu Keiichi zostawił ocenę. Mimo że nie pytałem po drodze Tomitake, rozmawiał ze mną długo o tym, jak cenna jest przyroda w Hinamizawie i jak, jaka jest to skarbnica rzadkich, dzikich ptaków. Nie interesowało mnie to, co miał do powiedzenia, ale wyglądało na to, że dobrze się bawi, więc pozwoliłem mu mówić.
この石段を上がれ ば神社の 境内です。
Te schody zaprowadzą cię na teren świątyni.
ありがとう。助か ったよ。
Dziękuję ci, naprawdę mi pomogłeś.
ああ、ちょっと遅刻しちゃ ったかな。
Ale myślę, że jestem trochę spóźniony. Tomitake wymamrotał coś pod nosem. Zostawił swój rower na poboczu i zaczął szybko wchodzić po schodach. Nie miałem zegarka, o ile, ale o ile mogłem się domyślić, był jeszcze trochę późny poranek. Szkoła nie była daleko stąd. Może mógłbym zabić trochę więcej czasu. Mając to na uwadze, wszedłem po schodach z pogoni za Tomitake. Kiedy dotarłem do szczytu, przede mną rozległ się szeroko otwarty teren świątyni, który był zbyt okazały jak na tę małą wioskę. Tomitake! Och, tam jest! Wyglądało na to, że miał się tu z kimś spotkać, tylko że się zgubił i spóźnił. Kłaniał się jakiejś kobiecie, to musiała być osoba, która na niego czekała. Tak myślałem, że chodzi o panią pielęgniarkę. Ta kobieta, znałem ją.
あら、前 原くんじゃ ない。
Rany, czy to nie Maebara?
こんにちは。今日は学校 はお休 みかしら？
Witam. Masz dzisiaj wolno od szkoły?
あれ？
Co?
なん だ、ケイチ君。
O, Keiichi, śledziłeś mnie?
べ、別 にそんなつもりは、ただ、ちょっ と時間 潰しがしたかっただけです。
Tak naprawdę nie planowałem. Chciałem tylko zabić trochę czasu.
あら、重役出勤と は優雅な ものね。
Rany! Przychodząc do pracy późno jako kierownik, jakie to wyrafinowane.
さすがは有 名人。
Z pewnością jesteś sławny, poświęcając czas, aby wyglądać jak wielka szycha.
今 から大物ぶ り を発揮してること。
Kim byłem? Celebrytą? Zresztą i tak wypowiedziała moje nazwisko znikąd. Byłem dziwnie zaniepokojony tym, co miała na myśli, mówiąc o sławie.
あら、私の名 前は。
O, nadal nie pamiętasz, jak się nazywam? Hehe!
高野美代さんだよ。
To Mio Takano.
村の診療所に。
Pracuję w klinice.
ケイチ君は健康そう だから、あま り病院のお世話には ならないかな。
Keiichi wygląda na zdrowego, więc prawdopodobnie zbyt często nie odwiedzasz szpitali.
<laughs> せっかくお知り合 いになれたんだから、今 度病 気か 何かで きたら、ちょっぴりだけ サービスしてあげ ようかしらね。
Hehehe! Teraz, gdy zostaliśmy znajomymi, następnym razem, gdy będziesz chory czy coś w tym stylu, przypuszczam, że potraktuję cię w specjalny sposób. Hehehe.
Pozory mylą, tyle, tyle wam powiem. Pozory mylą. Ta kobieta, Takano, nie pamiętam jej zbyt dobrze. Może kilka razy minęliśmy się na ulicy, ale byłem prawie pewien, że, porozmawia- że rozmawialiśmy po raz pierwszy. Cóż, to jest Hinamizawa, nawet jeśli jej nie znam imienia osoby, nie jestem niczym niezwykłym. Że... A. Cóż, jeśli... Cóż, to jest Hinamizawa. Nawet jeśli nie znam imienia osoby, nie jest niczym niezwykłym, że znają moje. Zerknąłem na Takano i zobaczyłem, że ma torbę i aparat.
ひょっとして二人とも写真仲間です。
Czy jesteście partnerami? Razem robicie zdjęcia?
ああ、それで待ち合わせを。
Czy to dlatego, to, czy to dlatego się spotykaliście?
仲間でなん てと素人の私に二 郎さんねえ。
Och, nie jesteśmy partnerami. Dopiero zaczynam, a Jiro mnie trochę uczy. Zgadza się?
んあ、そんな、高野さんは飲み込み が 早いからね。
Mm, ha, ha, ha. To nie tak. Takano się szybko uczy. Potrafiła zrobić dobre zdjęcia bez moich wskazówek.
僕の指導、本当さ。
Mam na myśli... Ha, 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 ha. Nie mogłem powiedzieć, które z nich chciało poprowadzić rozmowę. Cóż, z pewnością byli parą, której można przyglądać się bez znudzenia.
いよいよあさってが 綿流し。
Festiwal nadejdzie pojutrze.
今年はいい 写 真が撮 れる とい い んだけど。
Mam nadzieję, że w tym roku uda mi się zrobić kilka dobrych zdjęć.
明 日の設営シーンから レンズに収めるつもりだよ。
Planuję jutro zrobić kilka zdjęć próbnych.
そういう準備風 景からもお祭りの 活力を捉えたいんだ。
Chcę też uchwycić festiwalową energię, jaką pokazują podczas przygotowań. Och, właśnie sobie przypomniałem. Pojutrze w niedzielę odbywa się święto zwane Watanagashi lub coś podobnego.
ひなみ沢の守り神、お社様 に感謝するため、古い布団を積み重ねて供養する、そんなお祭りでしたっけ。
Odprawiałem nabożeństwa ze stosem starych futonów, aby podziękować opiekuncowi bóstwu Hinamizawy, czcigodnemu Oyashiro. Tak mi się wydaje.
あら、前原くん。
Och, masz rację.
引っ越し てきたばか りにして は博識。
Masz dość obszerną wiedzę, mimo że niedawno się tu przeprowadziłeś.
そう。
Tak, to festiwal, aby podziękować czcigodnemu Oyashiro.
お 社様に感謝するため。
Hehe. Takano uśmiechnęła się, jakby coś sugerowała, ale nie powiedziała mi, która część festiwalu odpowiadała za podziękowanie czcigodnemu Oyashiro.
やれやれ、高野さ んは。
Takano, tajemnica jak zawsze.
でも、ど うだろうね、今年は。
Ciekawe, co wydarzy się w tym roku.
二度あることは 三度ある。
Wiesz, co mówią, jeśli się, jeśli coś się wydarzy dwa razy, to stanie się to trzeci raz.
そしてもう四 度 あった のよ。
A miało już to miejsce cztery razy.
五度目がないと言え る方が何の根拠も ないと思 うけれど。
Myślę, że jest mało prawdopodobnie, by nie stało się, by nic się nie stało po raz piąty, nie sądzisz? Mówili szeptem, ale powiedzieli, co, nam, co mieli na myśli. W dniu Watanagashi zawsze dochodzi do dziwnej śmierci, którą ludzie nazywają klątwą czcigodnego Oyashiro. A także ktoś znika i mówią wtedy, że został Onikakushi. To dziwne wydarzenie miało miejsce cztery lata z rzędu podczas Watanagashi. Pojutrze będzie oznaczało piąty raz.
村の仇敵にたたり をなすお 社様か。
Czcigodny Oyashiro rzuca klątwę na wrogów wioski?
今年もあるとして、果たしてその矛を 受 けるのは誰 になるだろ うね。
Jeśli tak się stanie w tym roku, zastanawiam się, kto znajd- znajdzie się na celowniku.
あ、僕はここに 来るたびに ちゃんとお 参りして お賽銭を入れてる。
O, zawsze przychodzę tutaj, aby się pomodlić i przekazać pieniądze za każdym razem, gdy odwiedzam świątynię.
僕じゃないことは 確か だよ。
To na pewno nie będę ja.
あら、そう？
Och, tak sądzisz?
近年のお社 様は 異邦 人には特 に 厳しいって。
Wiesz, mówią, że czcigodny Oyashiro był ostatnio szczególnie surowy wobec obcych.
引っ越してきたばかりとはいえ、前原君はちゃ んと雛見沢に住んでる 村人だけど、二郎さんは毎年来るだけの ただのよそ 者。
Maebara dopiero się, się przeprowadził, ale jest uznanym członkiem Hinamizawy. Jednak ty, Jiro, jesteś nieznajomym, który przyjeżdża tylko raz w roku.
さーて、今 年は見逃してもらえるかし。
Zastanawiam się, czy w tym roku pozwoli ci odejść.
え、ひど いな。
To było straszne! <laughs> Tomitake był jedyną osobą z bolesnym grymasem, ale wszyscy się uśmiechaliśmy, łącznie ze mną. Oyashiro, ten za pomocą klątw zabija ludzi zaangażowanych w budowę tamy, jednego po drugim. Zabił kierownika budowy tamy, zabił rodziców Satoko za wspieranie budowy, w zeszłym roku zabił nawet jej ciotkę. Jeśli Onikakushi było częścią tej klątwy, można dodać Satoshiego do listy ofiar. W tym momencie, w którym o tym pomyślałem, zdałem sobie sprawę, że w przypadku seryjnych niewyjaśnionych zgonów przytłaczająca większość miała nazwisko Hojo. Połowa zgonów i zaginięć pochodziło z tej rodziny. Rodzina Hojo mieszka w Hinamizawie. Czy to oznacza, że czcigodny Oyashiro ukarał i przeklął ich szczególnie surowo, ponieważ byli zwolenniki, zwolennikami budowy tamy?
サトコの叔 父が帰ってきたって話は聞い てますか？
Słyszeliście, że wujek Satoko wrócił? Takano, która cieszyła się rozmową z Tomitake, była zaskoczeniem moim wtrąceniem.
あ、ごめんな。
O, przepraszam.
今なんて。
あ、いえ、サト コの両親 がたたり殺されて、だったら順番的には次は 叔父の番かなって 思ったんです。
Co mówiłeś? M. Rodzice Satoko zostali zabici przez klątwę, podobno jak jej ciotka. Więc zastanawiam się, czy może teraz kolej, może jej wujek byłby następny.
去年のたたりで叔母が無残な死 に方をし、それ に恐れをなし て町 に逃げていた やつですよ。
Jej ciotka zginęła okrutną śmiercią przez klątwę w zeszłym roku, a jej wujek pozwolił, by strach przejął nad nim kontrolę i uciekł z miasta.
親代様は確か村を捨てて逃げ出そうとするのは許 さなかったですよね。
Uciekł do miasta. Czcigodny Oyashiro nie pozwala ludziom opuszczać wioski, zgadza się? Nie chciałem być aż tak uporczywy, tylko że te słowa po prostu wypłynęły z moich ust, a ja o tym nie pomyślałem. Racja, klątwa czcigodnego Oyashiro. Oczywiście nie wierzyłem w coś tak nierealnego, ale faktem było to, że co roku wrogom wioski zdarzały się nieszczęsne wypadki i incydenty. Tak jak przed chwilą powiedziała Takano, wydarzyło się to już cztery razy. Nim nie nikt nie mógł powiedzieć, że nie będzie już piątego razu.
ふーん、面白い説。
Mmm, co ciekawa sugestia.
確かに、過去 の犠牲者を見れば、北条 姓が 多いの は事実。
Prawdą jest, prawdą jest, że jeśli spojrzeć na ofiary w poprzednich latach, osoby o nazwisku Hojo pojawiły się dość często.
その延長とし て 考えれば、今年は叔 父が死ぬ か 消える か するかの。
Biorąc pod uwagę, jak długo to trwało, nie jest wykluczone, że w tym roku jej wuj może umrzeć lub zniknąć.
<laughs>
Hehehehe.
もう、高野さん、起こるかもしれな い不 幸を笑うのは良く ないよ。
Nie, znowu, Takano. Nie śmiej się z tego. To naprawdę może się wydarzyć. Hu, fu, fu, przepraszam.
でも、お 社様のたた りは私 のライフ。
Jednak klątwa czcigodnego Oyashiro jest dziełem mojego życia. Hehehe. Takano wywarła tajemnicy w jakiś sposób intelektualne wrażenie. Dzieło jej życia było tajemnicze samo w sobie. Prawdopodobnie naprawdę lubiła niewy, niewytłumaczalne, nadprzyrodzone zjawiska czy coś w tym rodzaju.
高野さん
Takano.
お社様のたたりに 詳 し そうです。
Wygląda na to, że dużo wiesz o czcigodnym Oyashiro.
あの、どうでしょう。
Możesz mi szczerze odpowiedzieć?
北条の、あ の帰ってきた叔父がたたりに 遭う可能 性は。
Biorąc pod uwagę, że wrócił jest Hojo, jakie są szanse, że padnie ofiarą klątwy?
あ ら何？
Och, co?
そのおじさん を 殺したくて 仕方が ない みたい。
Wygląda na, że naprawdę chcesz, aby ten jej wujek zginął. Hehehe, to nie to.
そんな んじゃ ないです。
あ、うーん、神様の気まぐれ 次第だからね。
Hehehe. Hmm, pomyślmy. Wszystko zależy od, kap od kaprysów Boga.
前原くん、サンタクロース の正体は知ってる？
Maebara, czy znasz prawdziwą tożsamość świętego Mikołaja? Co? Nagle zadała mi dziwne pytanie i nie mogłem od razu odpowiedzieć.
なーに、知らないの？
Właśnie sobie uświadomiłem, że tą aktorkę głosową jeszcze skądś innego, jakiegoś utworu... Ej, czy to nie jest Ewa? Z, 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 z Ushiromiya? To takie jej, te, takie wydłużenie jej kwestii. Tak specjalnie. A chyba to jest Ewa. Ej, w ogóle się teraz dopiero zorientowałem. Oczywiście mogę teraz się mylić. Ale po pierwsze chciałem powiedzieć, że mamy idealne zdjęcie na miniatureczkę, nie? Co, nie znasz?
パパよ。
To twój tatuś.
みんなの家のパパ。
Tatusiowe w każdej rodzinie.
な、そういう意味ですか。
Co? To miałaś na myśli?
そ り ゃそうですよ。
To przecież oczywiste.
どんなものの正体だって。
Ostatecznie wszystko sprowadza się do ludzi.
最 初だってここは人間し かいない世界なん ですから。
Przecież ludzie żyją na... Tyl... Przecież tylko ludzie żyją na tym świecie.
すべて の現象は人間 で解明できるは ずです。
Wszystkie dziwne zjawiska powinny być wyjaśnione w kategoriach ludzkich działań. Czułem się, jakbym powiedział o czymś dziwnym, ale wbrew moim przypuszczeniom Takano nie była zadowolona z tej odpowiedzi.
あら、その年齢のうち からそれに気 づけるなんて、な かなかね。
Och, to imponujące, że domyśliłeś się tego w tak młodym wieku. Masz rację.
人間の世で起こ る現 象は、すべて人間の 都合で人 間が起 こす。
Wszystkie dziwne rzeczy, które dzieją się na świecie ludzi, są spowodowane przez człowieka dla jego własnej korzyści.
ねえ前原くん、もう一 度尋、今 度はサンタクロース じゃなくて、お社様。
Maebara, w takim razie zapytam cię ponownie. Tym razem nie o świętego Mio- Mikołaja, ale o czcigodnego Oyashiro.
お社様のたた りの正 体 は何かわかるかしら？
Czy wiesz coś o tym, kim jest czcigodny Oyashiro? Takino, Takano zrobiło krok w moją stronę i spojrzała mi w oczy. Święty Mikołaj był tak naprawdę rodzicami. Jeśli rozpowszechnianie tej legendy było korporacyjną taktyką, aby spróbować zarobić podczas świątecznych wyprzedaży, to... Czy naprawdę, czym naprawdę było Oyashiro?
あら、あなたが言 った ここは人間しか い ないす べての現象 は 人間で解明。
Hmm. Och, czy już tego nie powiedziałeś? Na tym świecie są tylko ludzie. Czy nie wszystko można wytłumaczyć ludzkimi działaniami?
<laughs>
Hehehe.
Keiichi君、ここだけの話だが、高野さんはね、お 社様のたたりをめぐる一連 の連続開始事件を、雛見沢の村人 が何かの儀式に基づい て 行っている人為的殺 人 事件でないかと見ているんだよ。
Keiichi, zachowaj to dla siebie, dobrze? Ten ciąg dziwacznych przypadków śmierci przypisywanych klątwie czcigodnego Oyashiro. Takano uważa, że mogą być morderstwami z, pre z premedytacją, dokonywanych przez mi mieszkańców Hinamizawy i oparte na jakimś rytuale.
誤解しないでね。
Nie, nie zrozum mnie źle.
私はそ れに至 る教義 や思想、文 化を民族学的見地から、別に犯人が誰か な んてことには全く興味、そこだけ勘違 いし ない でちょうだいね。
Moje życie polega na badaniu nauk, myśli i kultur z punktu widzenia folkloryzmu. Naprawdę nie obchodzi mnie, kto naprawdę jest winowajcą. Proszę, miej to na uwadze. Em, mogłem tylko powiedzieć, że, mogła, że mówiła jakieś szalone rzeczy. Aby użyć analogii do jedzenia, jakby na siłę karmiła kaczkę, żeby ją uduczyć. Wcisnęła mi swoje słowa do gardła. Tak właśnie się czułem.
そもそもそ れを理解するためには、雛見 沢村が鬼ヶ淵村と呼ばれていた古代にまで遡らなければならない。
Aby to zrozumieć, musisz przede wszystkim cofnąć się do czasów starożytnych, kiedy Hinamizawę nazywano Onigafuchi, czyli otchłań demona.
鬼と血を交わらせたと信じ る半 人半鬼の 仙人たちが。
demona. Transcendenci, którzy tam mieszkali, wierzyli, że posiadają krew demonów, więc byli tylko półludźmi. Takano pochyliła się do przodu i zaczęła mówić o absurdalnych sprawach. Tomitake zdał sobie sprawę, że mnie ośmieliła i przerwał jej.
高野さん、高野さん。
Takano, Takano!
その話を いきなり圭一君にしても。
Nie możesz gadać, nie możesz po prostu gadać o tych rzeczach z Keiichim.
ほら、彼も面食らってるよ。
Spójrz, na, jest naprawdę zdezorientowany.
あら、そう？
Och, naprawdę?
続きに興味 があったら いつでも言ってね。
Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, zapytaj mnie w dowolnym momencie.
前原くんくらいの年 頃の男の子が好きそうな猟奇的なお話 がてんこ盛りなんだけど。
Mam mnóstwo grotesko, groteskowych historii, które powinny spodobać się chłopcom w twoim wieku.
あ、ありがとうございます。気が向いたらそ のうちに。
Dziękuję! Jeśli będę miał na to ochotę. Na razie cicho i bezpiecznie odmówiłem. Takano wydawało się trochę nieszczęśliwa, że Tomitake jej przerwał, ale przestała o tym mówić. Mimo to wciąż była bardzo interesująca... Mimo to wciąż była... Mimo wciąż... Mimo to, to wciąż była bardzo interesująca historia. Ta klątwa o, Oyashiro, którą uważaliśmy za dziwną i jeszcze te śmie- śmierci były naprawdę zabójstwami popełnionymi przez mieszkańców wsi.
まあ、その、常識的に考えれば そうで すよね。
Cóż, mam na myśli, gdyby pomyśleć o tym logicznie, to musiałoby tak być.
たたりなんかで人が 死ぬはずない。
Ludzie nie, umie- nie, umierali, nie umieraliby z powodu klątw.
誰かがたたりになぞらえて殺してるに決まってます。
Ktoś najwyraźniej zabija ludzi i nadaje temu taki wygląd.
そうね。
W rzeczy samej.
それが誰なの かは
Tylko kto to jest? Hehe. Bezpiecznie byłoby nie próbować się do tego dowiedzieć.
研 究 しない方が無難ね。
高野さんは知ってそうですね。
Takano, wygląda na to, że coś o tym wiesz.
証拠はないまでも確信を持っている くらいには。
Możesz nie mieć dowodu, ale wydaje mi się, że możesz coś wiedzieć.
あら、どうし てそう思うのかしら。
Och, dlaczego tak myślisz? Po prostu mam takie niejasne przeczucie. Nie wyglądało na to, że jest skraj, że to, że, żeby jej skrajna pasja do tych badań była zaspokojona tylko dlatego, że te rzeczy były tabu lub dlatego, bo tak było bezpieczniej i łatwiej. Ona uwielbiała zagłębiać się zakazane, w zakazanej otchłani i ryzyka tabu.
それくらいにしなよ、圭一。
Zostawmy to, Keiichi.
せっかく助けてあ げたのに、ま たお社様 の たたりの話 が始まっちゃうよ。
Właśnie pomogłem ci uniknąć tych tematów, a ty znowu próbujesz rozmawiać o czcigodnym Oyashiro?
うーん。
Hmm, chciałem się przespacerować, póki pogoda dopisuje.
涼 しいうちに散策 に行きたかったのにな。
Tomitake wyglądał trochę na rozczarowanego, na rozczarowanego, że nie mógł iść na randkę, którą zaplanował, ponieważ poruszyłem dziwny temat. Jednak w tej chwili było coś, o co chciałem zapytać. A było to o to, czy wujek Satoko zostanie zabrany przez klątwę w tym roku. Jeśli tak, wydarzy się kolejny cud, tak jak w zeszłym roku. Straszny incydent wydarzy się ponownie, ale znowu uwolni Satoko z tej niefortunnej sytuacji.
まあ、もちろん、おそら くあの辺 り の人たちが関わってる んだろうなって いう鬼ヶ淵村の歴史を研究してい れば。
Dobrze. Oczywiście mam kilka podejrzeń co do ludzi, którzy prawdopodobnie mogliby się w to zaangażować. To naturalny, nieunikniony wniosek dla każdego, kto badał historię wioski Onigafuchi.
それは、誰です？
Kogo masz na myśli? Czy bym zrobił, co bym zrobił, gdybym wiedział? Zadałem to pytanie sobie, ale nie otrzymałem odpowiedzi.
熱心ね。
Jak entuzjastycznie!
それを知ってどうするつも りか。
Co byś zrobił, gdybyś wiedział?
別に。
Nic takiego.
知たら、あなたにも危 険が降りかかるか もしれないわよ。
Jeśli się dowiesz, to może narazi, to może to sam możesz się narazić na niebezpieczeństwo. Wiesz o tym?
ごねんめのた たり はあ なただったり。
Może klątwa w, pią- w piątym roku do- spadnie na ciebie. Hehe. Takano, bawiąc się tabu, posłała mi diabelski zadowolony uśmiech. Jakby nic na świecie nie było dla niej bardziej zabawne. Prawdopodobnie chciała się ze mną trochę podrażnić, ale nie miałem ochoty brać w tym udziału.
うん、偉そうな能書きでもったいぶってますが、高野さんだってよくは分か ってな い みたいじゃないですか。
Hmm. Takano, lubisz mówić o tych wszystkich... Lubisz mówić o tym wszystkim, ale naprawdę niewiele wiesz, prawda? Poczułem irytację, słysząc pokrętny sposób mówienia Takano. Te emocje uciekły z moich ust, jak woda przepływająca przez sitko. Nawet ja, nawet ja byłem zaskoczony, jak bezpośrednio wypowiedziałem się o tym, co czułem. Oczywiście nie tylko ja byłem zaskoczony.
あら、言ってくれ。
O rany! Takie rzeczy!
坊やなのに 挑発まで できるの？
Może, może jesteś tylko chłopcem, ale nadal mo- możesz prowokować ludzi.
意外に野生的に嫌いじゃないわよ、そう いうの。
Niebezpiecznie ostro. Wiesz, nie lubię takich osób. Język Takano wy- wystawał z jej ust. Byłem przekonany, że był długi, cienki i rozdzielony na środku, jak u węża.
ならいいわ。
W porządku.
教えてあげ てもよくて。
W takim razie powiem ci.
でも、教 え てあげる。
Jednak najpierw musisz mi obiecać trzy rzeczy.
私が 何を教え ても、口 外しない。
Po pierwsze, nie będziesz tego żałować bez względu na to, co powiem. Po drugie, nikomu o tym nie powiesz.
私が言ったなんて、絶対言わない。
Po trzecie, nikomu nie powiesz, że to ja powiedziałam. Przełknąłem mocno ślinę i skinąłem głową. Tomitake zrobił przesadny wyraz zmartwienia. Uśmiechnął się sucho i zapalił papierosza.
教えてください。
Papierosa. Proszę, powiedz mi, kto rzuca tę klątwę na ludzi?
たたり を下しているのは誰です。たた る 相手を選んでいるのは誰 なん です。
Kto? Kto decyduje się o tym, kto zostanie przeklęty? A kiedy to powiedziałem, w końcu zrozumiałem, dlaczego chciałem wiedzieć. Co? Już? Już? Serio? Wskazówka chociaż będzie? Taki króciutki odcinek? No i dobra. No, nie będziemy zaczynać niepotrzebnie kolejnego wątku. Jak tak ładnie się zakończyło, nie? Zostaliśmy z niczym. Keiichi prawdopodobnie dowiedział się, jaka była odpowiedź na jego pytanie, a my możemy na razie tylko się domyślać. No cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. Był to kolejny odcineczek, tym razem szesnasty Tatarigorashi, czyli Gdy zapłacą cykady na moim kanale. trzy, przypominam, że trzecia część. I coraz jesteśmy bliżej, żeby dowiedzieć się, co takiego wydarzyło się w Hinamizawie. Z tej strony był Jakub i na koniec wam jeszcze powiem, że pomimo, że dzisiaj z waszej perspektywy powinien pojawić się odcineczek Hig... ba, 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 Umineko, ale jak dobrze wiecie, nastąpił koniec pierwszego sezonu Umineko, więc teraz, nie wiem, przez te dwa tygodnie może Będę ciągnął te odcinki. Ewentualnie... Czekajcie, bo teraz będzie szesnasty, siedemnasty, osiemnasty. Ewentualnie ten pojawi się we czwartek odcinek. Dzisiaj jest poniedziałek. No ten pojawi się odcinek w czwartek, to będzie szesnasty. A w przyszłym tygodniu, jak będę miał urlop od dziewiątego września, to pojawią się cztery odcinki Tatarigoroshi, żeby było ładne dwadzieścia odcinków i zrobimy ciach, będzie przerwa. A od szesnastego, tak? Tak, od szesnastego września i pojedzie, wrócimy z Fejtem i nie wiem, czy nie będzie to również Diabeł na stronie G, ale tym zajmę się w kolejnym, jeszcze kolejnym tygodniu. Więc jeszcze raz. Z tej strony był Jakub, to było Gdy zapłacą cykady trzy, Klo-, Księga Klątw, odcinek numer szesnasty i mamy już zahaczony i załatwiony moment, w którym Keiichi spotyka się z Mio oraz z panem reporterem, którzy za każdym razem są tym elementem, którym popychają ten wątek paranormalny w serii Higurashi. No to na